Zdarzenia losowe, przykład trzeci. Z urny zawierającej cztery kule, urna, cztery kule, ponumerowane jeden, dwa, trzy, cztery, losujemy jedną kulę, a następnie drugą. Numery kul zapisane w kolejności losowania tworzą liczbę dwucyfrową. Z ilu zdarzeń elementarnych składa się ta przestrzeń, jeśli wylosowanej kuli nie zwracamy do urny? Losowanie bez zwracania. Czyli na przykład pierwsza kula, wylosowałam jedynkę i teraz nie zwracam tej kuli, czyli ta druga to może być albo dwójka, albo trójka, albo czwórka. Narysuję drzewko. Pierwsza kula to może być numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery. Druga kula. Mam już trzy możliwości, bo tej pierwszej już nie mogę wylosować, czyli dwójka, trójka, czwórka. Jeśli wylosowałam pierwszą dwójkę, to tu może być jedynka, trójka, czwórka. Jeśli wylosowałam tutaj jako pierwszą trójkę, to jedynka, dwójka, czwórka jako druga kula. Jeśli wylosowałam czwórkę jako pierwszą kulę, to ta druga kula to może być numer jeden, numer dwa, numer trzy. I teraz przestrzeń zdarzeń elementarnych, czyli wszystkie możliwe wyniki, opisuję, mogę opisać jako liczby takie dwucyfrowe. dwanaście, trzynaście, czternaście, tu mam dwanaście, trzynaście, czternaście, teraz te od dwójki się zaczynające, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, nie ma już dwójki, bo dwójka była na pierwszej pozycji. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, tu nie będzie trójki, czyli trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, a tu nie będzie czwórki. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy. Ile jest tych zdarzeń, jaka jest moc, czyli ilość zdarzeń tej przestrzeni zdarzeń elementarnych omega? No cztery razy trzy, dwanaście zdarzeń.